Dobra, uwaga. Słuchajcie. Po pierwsze to musicie nam pomóc, więc nauczyć się takiego pewnego ruchu. Każdy podnosi lewą rękę do góry, składa tak paluszki, trzy i robi tak. Ale równo. Raz, raz, raz.
Poprawa może być.
Dobra. Powiedzmy, że rozumiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że nam pomożecie. I jeszcze jedno zdanie. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować przyjaciołom drużyny i rodzicom, którzy tutaj przyszli dzisiaj nas oglądać i dopingować. I z niecierpliwością czekamy. I z niecierpliwością czekamy na małego foreściaka, który już jest w drodze. No to zaczynamy. Piosenka Nie pierwszy raz. Tak, to on.
Lecz może kiedyś w schronisku skąpany przez letni deszcz, co puka do drzwi i coś wpadnie do zimnej herbaty, samotność zacznie doskwierać ci. A więc los zamienić we plany, pamiętaj, że my jesteśmy tu. Ogień w kominku ciągle się pali, ogrzejesz dłonie, osuszysz łzy. Lecz może kiedyś w schronisku skąpany przez letni deszcz, co puka do drzwi i coś wpadnie do zimnej herbaty, samotność zacznie doskwierać ci. Lecz może kiedyś w schronisku skąpany przez letni deszcz, co puka do drzwi i coś wpadnie do zimnej herbaty, samotność zacznie doskwierać ci.
Dziękujemy ślicznie.